Ja nigdy nie byłem prawdziwym programistą. No i daliśmy tak się napompować. Uff, niestety. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie do mnie, jakiekolwiek, to zadaj mi je w komentarzu i jutro odpowiem. Hello, dzień dobry. 264 odcinek devstyle Vlog. Mówiono mi często, że nie mogę robić pewnych rzeczy w internetach i nie mogę wsadzać kija w mrowisko, bo w ogóle się wszyscy obrażą. No, sprawdźmy. Wydaje mi się, że wcale tak nie musi koniecznie być. Ale póki co, Monika, start. Start. Serio, bez kitu.
S, T, R, T, T.
Dawaj. Dobra.
Ej, tata.
No to o czymże tu ja dzisiaj, oprócz tych pięknie takich śpiewających, zieleniących się ptaków. Po odejściu z programowania zawodowego usłyszałem bardzo wiele razy bardzo przykrych rzeczy na swój temat. Usłyszałem, przeczytałem i ja wiem, że wiele osób jest na to narażonych również, bo wiele osób zdecydowało, tak jak ja, że programowanie to był tylko okres przejściowy. I ja o tym mówię głośno, więc do kilku takich różnych zarzutów się dzisiaj właśnie ustosunkuję. Tego się ogólnie robić nie powinno niby, ale zobaczymy, co z tego wyniknie. No to zapraszam. Ale ćwierkają cały czas. Do dzisiejszego tematu skłoniły mnie dyskusje, które pojawiły się pod poprzednim, pod wtorkowym odcinkiem. I ja przyznam szczerze, że to był odcinek nagrywany tak w emocjach, to był odcinek nagrywany dość impulsywnie i zdaję sobie sprawę teraz, że część osób mogła się poczuć nieco urażona tytułem tego odcinka. Tytuł nie był do końca przemyślany, treść tak. No ale mleko się wylało i jedziemy dalej. Ogólnie nasz świat działa tak, że jak jest jakieś grono, jest jakaś grupa, jest jakaś subkultura i to może być grupa programistów, grupa metalowców, grupa alkoholików, grupa po prostu jakaś. I nagle ktoś z tej grupy mówi, a wiecie co, ja to jednak będę robił coś innego. To większość tej grupy ma to po prostu w dupie <laughs> i dobrze. Znajdzie się część taka, która jakby to pochwala i trzyma kciuki. Na szczęście u mnie ta część po wypisaniu się z programowania zawodowego była bardzo duża. I zawsze znajdzie się też grupa, której to nie pasuje, nie odpowiada z jakiegoś powodu. Dość regularnie znajdują się osoby i w sumie spoko, nie ma w tym niczego w ogóle złego, to ja nie mówię tego, żeby krytykować, tylko tak zauważać ciekawe zjawisko. Znajdują się osoby, które jakby tak analizują i diagnozują to, co się u mnie stało na podstawie iluś tam filmików moich, bo właściwie na jakiej innej podstawie. I pojawiają się opinie na przykład takie, że ja nigdy nie byłem prawdziwym programistą. I tu już abstrahując od tego, czy ja byłem tym prawdziwym... Tam pójdziemy. I abstrahując od tego, czy ja byłem tym prawdziwym programistą, czy nie byłem, a byłem, to to nie ma żadnego totalnie znaczenia. Tutaj pojawia się z kolei inny problem. To pojawia się problem taki, że nagle zaczynamy dzielić programistów na tych prawdziwych i tych nieprawdziwych. Tylko według czyjej definicji?
Według definicji każdej z tych osób, która tak pisze, ponieważ nie ma jednej definicji spójnej. Według definicji osób, które tak piszą, prawdziwy programista to taki, który robi praktycznie tylko to, czyli tylko programowanie. Mam takie lata za sobą i nie polecam. A po drugie, który robi to cały czas, aż do śmierci i nie może w trakcie myśleć, ja bym czegoś innego spróbował. Takie podziały są bardzo niebezpieczne, bo to prawdziwy i nieprawdziwy to jest jak lepszy i gorszy, co nie? A dlaczego? To nie liczy się po prostu jakość pracy? Liczy się teraz jakiś emocjonalny stosunek do tego i postanowienie, jakaś przysięga do końca życia to będę robił? Więc co do prawdziwości programistów, wszyscy programiści i wszystkie programistki są prawdziwymi programistami. Bo jakimi, kurde, na niby? No to programistę nieprawdziwego, wymyślonego, udawanego mamy za sobą. <laughs> Drugie pojęcie jest takie, które straszliwie mnie bawi. I to no hard feelings względem wszystkich, którzy tak pisali, którym odpowiadałem, ale po prostu muszę tym się podzielić. Chodzi o to, że ja widocznie byłem programistą bez powołania. Programista to jest praca, programista to jest zawód. Zawód programista, nie? Programista to jest coś, co się wykonuje i dostaje się za to pieniądze. Oczywiście można pod to podpinać potem różne ideologie, jeśli ktoś nie ma niczego lepszego do roboty. Ja sam to robiłem przez jakiś czas. Mówiłem wcześniej, 2 dni temu, o mojej programistycznej tożsamości. U mnie to poszło zdecydowanie za daleko, ale programowanie to praca. Gdzie tu mowa o jakimś w ogóle powołaniu? Teraz nauczycielom próbuje się wciskać, biednym nauczycielom, że ich praca powinna być właśnie z powołania. A dlaczego? Praca to praca. Powołanie to może mieć jakiś ksiądz, może mieć jakiś kurde misjonarz, ktoś, kto poświęca całe życie czemuś, co ma uczynić świat lepszym miejscem. Jeśli programista poświęca swoje całe życie na to, żeby klepać w klawiaturę, no to ja wiem, że tak często jest. I ja wiem, bo ja tak sam właśnie robiłem, tylko to może być słuszna droga, ale błagam, nie narzucajmy jej wszystkim, <laughs> bo wszyscy będziemy o tak chodzić za jakiś czas. W Wikipedii definicja powołania to posiadanie daru do wykonywania określonej czynności przez większą część życia i że to zwykle się robi z pobudek altruistycznych, a mniej finansowych. Daru? Programowanie możemy traktować jako dar, jeśli programowanie pojawiło się na świecie stosunkowo niedawno. Dodatkowo przez większość życia, więc jak ktoś zaczyna programować w wieku 30 lat, to ewentualnie może określać się programistą z powołania dopiero w wieku lat 61, jak przekroczy połowę życia programując. Nie wiem jak wam, mi to się nie do końca spina. Z kolei według SJP, Słownika Języka Polskiego, powołanie to zamiłowanie do czegoś. Powołanie to przeświadczenie, że wybrana droga jest najwłaściwsza. No kurde, bez kitu, to chyba nie trzeba być programistą, żeby coś takiego myśleć. Na przykład no moim powołaniem teraz jest co, chodzenie po lesie? Bo ta droga właśnie jest dla mnie najwłaściwsza aktualnie.
Nie jest napisane, że to się nie może zmienić. Z tym, że to jest bardzo, bardzo często widoczne, szczególnie w Polsce właśnie. I ja ten grzech pychy sam popełniałem, przypisując programistom jakąś nadzwyczajną, nieokreśloną, kurde, rolę, że bez programistów świat się zawali, że programiści to panowie świata i że teraz do nas należy przyszłość. Podczas gdy tak naprawdę, nie oszukujmy się, jesteśmy po prostu ludźmi, którzy wykonują za kasę jakieś zlecenia, piszą kodzik. Tak jak kucharz robi żarcie, lekarz leczy grypę, ktoś tam inny robi coś innego i dostaje za to wynagrodzenie. O jakiejś misji tutaj oczywiście możemy rozmawiać, ale nie wymagajmy tego od wszystkich, którzy kiedykolwiek dotknęli klawiatury i odpalili jakiś edytor kodu, no come on. Dodatkowo warto otworzyć oczy <laughs> i zaakceptować, że takie pojęcie jak jakaś misja, czy właśnie powołanie programisty, czy stawianie programistów na piedestale, to jest raczej rzecz obecna w polskim IT. I to od stosunkowo niedawna, bo to właśnie w Polsce straszliwie zostało to wszystko napompowane. No i daliśmy tak się napompować. Uff, niestety. Cofnijmy się o 20 lat, taki eksperyment zróbmy, do roku 1999, kiedy to ukazały się dwa kultowe filmy. Office Space, co w sumie jest mniej kultowy, i kultowy mega Matrix. Zalecam obejrzenie wszystkim tego filmu, żeby chociażby zobaczyć, jak wtedy byli traktowani programiści i jak być może są traktowani programiści nadal gdzieś, w różnych miejscach na świecie. To nie było tak, że o, urodziłem się programistą i teraz klękajcie narody. No nie, programista w tych filmach przedstawiany jest po prostu jako pracownik biurowy. Spuśćmy z siebie trochę powietrza jako community, bo kurde pękniemy kiedyś, bez kitu. I tak mówię my, bo cały czas się czuję częścią tego community i nikt mnie stąd nie wygoni. I co prawda jeszcze nie skończyłem, zaraz będę kontynuował, ale jestem strasznie ciekawy, jak te moje dzisiejsze refleksje zostaną odebrane. Nie bierz tego do siebie, co mówię, bo to nie jest skierowane do nikogo konkretnie, ale daj znać, jak ci to się podobało, zgadzasz się czy nie, chociażby kciukiem w górę albo w dół pod tym wideo. Zobaczmy. I wśród takich rozmów, wśród takich rozkmin, niestety, bo to jest bardzo smutne, niestety cały czas pojawiają się oceny i taki totalny, absolutny brak empatii. Co to jest empatia? To umiejętność wczucia się w kogoś. I bardzo często widać takie stanowiska, że ja mam jakoś, ja czuję coś, ja jestem kimś. I jeśli ktoś ma, czuje, jest inaczej, to jest gorszy. Bosiu, to jest tak straszliwie szkodliwe. I akurat ja tematom empatii w swoim życiu poświęciłem w ubiegłych latach bardzo dużo miejsca i bardzo dużo czasu. I ja wiem, jak to jest tak właśnie myśleć, że ja jestem jakiś, wszyscy inni są gorsi. I to nie jest tak, że ja taką postawę krytykuję, bo ja to doskonale rozumiem. Wiem, jak to jest, tak myśleć, tak żyć. I to jest po prostu pułapka, to jest taka muszla, to jest taka klatka. I ja bardzo trzymam kciuki za wszystkich w takich klatkach się znajdujących, żeby znaleźli z niej wyjście.
Wtedy jest bez kitu inaczej. Dla mnie lepiej, inaczej. Warto spróbować. I to się odnosi na przykład do takich opinii, że przecież programowanie jest takie super. Przecież ja to robię cały czas. To się nie może znudzić. Jak to ci się mogło znudzić? To jest niemożliwe. Nie umiesz, nie znasz się, nie nadajesz się, nie umiałeś, nie masz powołania. Właśnie. <laughs> No i słuchajcie, to często, bardzo często takie opinie padają z ust osób, które do końca jeszcze nie wiedzą, o czym mówią, ponieważ takie opinie często są wyrażane przez albo juniorów na początku drogi, albo przez ludzi, którzy dopiero szukają pracy swojej, albo klepią jakieś projekciki niewielkie w zaciszu swojego domu. No i wtedy faktycznie jest zajebiście, ale praca po prostu wygląda inaczej. Pracowanie za pieniądze w biznesowych, dużych projektach komercyjnych to nie jest tak, że robisz wtedy co chcesz, bo tam twoje <laughs> zachcianki, twoje wymagania są mniej ważne niż to, czy projekt po prostu zarobi. Są mniej ważne niż wymagania biznesowych analityków, są mniej ważne niż wymagania klienta, są mniej ważne wreszcie niż wymagania użytkowników. To są po prostu dwa różne środowiska, to są dwa różne zupełnie scenariusze. Jeśli ktoś kilkunastu lat nie przepracował w takim zwykłym środowisku, gdzie się pisze aplikacje biznesowe, no to sorry, to nie wie, o czym mówi. <laughs> I tyle. Ale wiem oczywiście, że są programiści starsi ode mnie, z większym stażem ode mnie, którym cały czas to się bardzo podoba, którzy cały czas czują, że jeszcze przed nimi kilkadziesiąt lat świetnej pracy, świetnej kariery, świetnego rozwoju. I bardzo się cieszę. Co to oznacza? Że różni ludzie mają różnie. I tyle, a nie, że wszyscy mają mieć tak jak oni. Gratuluję. 3 lata temu bym zazdrościł. Teraz już nie, bo wiem, że różni ludzie mają różnie. Żyj i daj żyć innym. Więc jeśli tak programujesz i jest tak super i mówisz, że to jest takie świetne, że się nie może znudzić i że nigdy się nie znudzi, gratuluję, serio, trzymam kciuki naprawdę, żeby tak było. Bardzo będzie fajnie. Ale nie odbieraj prawa do znudzenia się tym innym osobom. Nie znaczy, że oni są gorsi właśnie, tylko że może chcą czegoś innego popróbować, a nie tylko programowania. I o mnie samym osobiście krążą opinie, że oszukałem to środowisko, że zdradziłem programistów. Boże, jakie w ogóle słowa. Po prostu, <laughs> że wypaliłem się zawodowo i przestałem się chcieć programować za kasę, a potem już w ogóle... Gdzie to jakaś zdrada środowiska, gdzie to jakieś oszukanie, czy gdzieś była składana jakaś przysięga? Ja to będę robił od teraz do końca życia, no ludzie, come on. I tu muszę takie zastrzeżenie poczynić. To, co teraz mówię, może być odebrane, że a, to na niego działa, a, to go denerwuje, to jedziemy dalej. No właśnie nie, słuchajcie, ja z tym to się już uporałem dość dawno temu. Ja między innymi z takim problemem poszedłem do psychologa ponad rok temu, ale to już jest dla mnie rozwiązane. Możecie mówić o mnie, co sobie chcecie. Ja to nagrywam bardziej z troską o osoby, które na przykład piszą mi z podziękowaniem za moje materiały w wiadomościach prywatnych. Boją się to napisać publicznie, żeby nie zostać zlinczowanym. To już nie jest, po prostu to już nie jest w porządku. I takie się podnosi, kurde, larum w polskim internecie <laughs> o akta 2, że o cenzura, cenzura. My cenzurę w polskim internecie akurat sami wprowadzamy doskonale, od wielu już lat.
I tak jak mówiłem, takie opinie zwykle wyrażają ludzie młodzi. A dlaczego? <laughs> To jest bardzo proste, bo ludzie starsi, bardziej doświadczeni wiedzą po prostu, że bywa różnie. Ale też warto jest się rozejrzeć po swoim otoczeniu i zobaczyć, jaka jest średnia wieku w zespołach programistycznych. A potem zastanowić się, jaka ta średnia była te naście lat temu. I powiem jaka. <laughs> Praktycznie taka sama. Więc gdzie się podzieli ci wszyscy starzy programiści? Zagadka. W moim takim bliższym otoczeniu siłą rzeczy miałem bardzo, bardzo wielu programistów swego czasu i z tych wszystkich osób już garstka tylko programuje dalej tak zawodowo, etatowo. Oczywiście są takie osoby, zresztą daleko nie szukając, moja żona jest taką osobą. Z tym, że wiele osób zdecydowało się jednak z czasem, po kilkunastu latach, pójść inną drogą, jakąkolwiek inną. Jeden jest menedżerem, drugi ma własną firmę, trzeci ma jakiś jacht klub. Różne te drogi są, ale to nie musi być droga do końca życia, do śmierci i z jakiegoś powodu ludzie takie decyzje podejmują, więc może wcale to nie musi być droga najlepsza. Warto o tym podumać sobie tak, bez oceniania. Polecam bardzo, ale to bardzo mądrą zasadę, która już w tym odcinku się pojawiła. Freddy, zgodzisz się? Żyj i daj żyć innym. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i takich tematów na razie dość będzie. Jutro natomiast zrobimy coś specjalnego, co nie pojawiło się już od właściwie 100 odcinków i zaczynacie w komentarzach pisać, że już może by się przydało i faktycznie. Więc jutro zrobimy sobie devstyle Q&A. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie do mnie, jakiekolwiek, to zadaj mi je w komentarzu i jutro odpowiem. Więc jutro Q&A. Dziękuję za dzisiaj. Kochajmy się jak bracia, nie? Do zobaczenia jutro. Na razie i cześć.